Towarzyszą temu ogromne emocje. Tak naprawdę no, jesteśmy w Lubinie i cieszę się, że będę mogła zaprezentować się przed własną publicznością. Na swoich śmieciach tak naprawdę będę trenować.
Przyjazna hala do, dla piłki ręcznej, bardzo widowiskowa, czuć właśnie trybuny. No i dlatego się też bardzo cieszymy, że możemy tutaj zagrać w mieście, w którym piłka ręczna jest na wysokim poziomie.
Pozytywnie, bardzo sympatyczne miasto, lubię tu przyjeżdżać także z moim, z moim klubowym zespołem, także myślę, że jesteśmy zadowolone.
Na pewno chcemy się skupić na sobie, na swojej grze, żeby poprawić jakieś swoje elementy, jeżeli chodzi na pewno o grę w przewadze, bo to było naszym mankamentem w ostatnich meczach. I obroń, żeby również przetestować różne elementy, jeżeli chodzi o grę w defensywie.
Po pierwsze chciałabym podziękować wszystkim kibicom za piękne przywitanie. Naprawdę bardzo miło mi było. E, odśpiewany hymn przez wszystkich kibiców to jest po prostu e, no, marzenie. No, łzy się wokół kręciły.
Myślę, że możemy być dumni dzisiaj z Lubina, z naszych kibiców i z organizacji dzisiejszego spotkania.
Było niesamowicie przy hymnie, miałam niesamowite dreszcze, gdzieś tam łezka się pojawiła wokół i naprawdę bardzo, bardzo fajna atmosfera.
Organizacja, świetna sprawa, dziewczyny wygrały mecz. Wszystko na wysokim poziomie, nie ma czego się przyczepić.
Udowodniliśmy, że potrafimy zapełnić tą halę i zapraszam wszystkich serdecznie na nasze mecze e, Zagłębia. Myślę, że będzie nie mniej, nie mniej emocji jak w dzisiejszym meczu.